Martyna Gardocka, zapraszam na Flesz Tygodnia. 2 marca w Gimnazjum nr 2 imienia Obrońców Westerplatte w Wyszkowie rozpoczął się tydzień promujący naukę języka niemieckiego. W poniedziałkowych lekcjach wzięły udział dwie klasy z gimnazjum oraz szkoły podstawowej nr 1. Deutsch Wagentour to projekt edukacyjny realizowany od 2009 roku. Do wyszkowskiej szkoły przyjechał lektor pani Katarzyna Żurawska. Celem tych innowacyjnych zajęć było motywowanie uczniów i inspirowanie ich poprzez niekonwencjonalne metody, śmiech i zabawę do nauki drugiego języka w szkole. W sobotę w Miejsko-Gminnej Bibliotece Publicznej odbyły się bezpłatne warsztaty pod nazwą Bądź Świadomy. Tematyką warsztatów był dostęp do informacji publicznej. Wykład poprowadzili przedstawiciele organizacji Watchdog Sieć Informacji Obywatelskiej Borys Bura oraz Katarzyna Batko-Tołuć. 7 marca w Wyszkowskim Ośrodku Kultury Hutnik odbyła się premiera rewii Sylaba pod tytułem Cyfrowa Rewia.
Pierwsza miłość, 100 świetlnych lat, to się zdarzyło dziś właśnie nam. Ta pierwsza miłość, droga do gwiazd.
Gdy czasem złość da nam trochę w kość i niezgoda zada cios. Miną chwile dwie i śmiejemy się, i niesnaski idą precz.
W Dzień Kobiet w Zespole Szkół w Starym Bosewie wszystkie panie miały okazję wziąć udział w zajęciach zumby. Z okazji Dnia Kobiet instruktorzy Zumba Fitness Paweł Skibiński, Sylwia Ciecierska i Joanna Zglec przygotowali 2 godziny radosnego treningu dla pań. 5 i 6 marca przebiegł pod hasłem Święto Boksu w Wyszkowie. Od czwartku w Wyszkowie gościliśmy zawodników Rafako Hussars Poland oraz Puerto Rico Hurricanes. W ten dzień odbyła się konferencja sportowa oraz oficjalne ważenie bokserów, które miało miejsce w Zespole Szkół w Rybienku Leśnym. W piątek zaś w hali Wosir odbyła się Liga World Series of Boxing. Polska drużyna pokonała zawodników z Puerto Rico 3-2. Pokazowa walka wieczoru należała do wyszkowianina Mateusza Tryca, który zwyciężył z Devej Louis Vega w drugiej rundzie przez nokaut techniczny. Korzystając z okazji, że dziś mamy 9 marca, czyli urodziny naszej koleżanki Klaudii Polak, redakcja Tuby Wyszkowa przesyła najserdeczniejsze życzenia. Wszystkiego dobrego. Więcej informacji na temat poszczególnych wydarzeń znajdziecie na www.tubawyszkowa.pl. Do zobaczenia.